Siemaneczko, z tej strony Pancake, witam Was dzisiaj na stronie EasyCase, gdzie pootwieramy sobie skrzyneczki. Na samym początku chciałbym zaprosić Was do dołączenia na tą stronę poprzez kliknięcie w mojego reflinka, który znajduje się w opisie, albo przejście do zakładki code i wpisaniu mojego kodu Pancake, za którego dostajecie za darmo 2 zł i możecie otworzyć sobie wybraną, dowolną przez Was skrzyneczkę. Na samym początku myślę, że zaczniemy sobie od skrzyneczki Cyberpunk i polecimy sobie 5 razy z taką skrzyneczką. Zobaczymy, co nam wypadnie. Miejmy nadzieję, że poleci jakaś emeczka albo uspik. Czy będzie emeczka? Czy będzie emeczka tutaj? No niestety troszkę zabrakło, ale spróbujemy sobie jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. I tak jak widzicie, za otwarcie każdej skrzyneczki dostajecie za darmo coinsy, na przykład w tym przypadku 2000 coinów, które możecie sobie wymienić tutaj w zakładce sklep. Wpisujecie sobie na przykład do 5000 i możecie sobie wypłacić na przykład takiego Galila czy to Scouta. Klikacie sobie kup teraz i od razu możecie sobie wypłacić na wasz profil Steam. Skiny, które teraz dostaliśmy, myślę, że sobie sprzedamy za coiny. Sprzedamy sobie za coiny część tych skinów i przejdziemy do otwarcia sobie skrzyneczki za coiny właśnie. Przejdziemy do skrzyneczki Lore i otworzymy ją sobie 4 razy. Miejmy nadzieję, że wyleci nam jakaś fajna koska. Fajna kostka, w sensie miejmy nadzieję, że wyleci Good Knife Lore. Oj, niewiele zabrakło, niewiele zabrakło. Więc może spróbujemy sobie jeszcze raz. Tym razem otworzymy, myślę, dwie skrzyneczki. Zobaczymy, czy tym razem nam się poszczęści. I uwaga, czy będzie kosa? No niestety znowu troszeczkę zabrakło i wypada nam Scout oraz MP9. To myślę, że sobie sprzedamy. I jak w każdym odcinku przejdziemy sobie do mojej ulubionej skrzyneczki, jaką jest skrzyneczka Revolution. Otworzymy ją sobie 5 razy i miejmy nadzieję, że poleci nam kałaszek. I uwaga, o tak, będzie kałaszek, czyli skrzyneczka zdecydowanie nam się zwraca. Więc myślę, że spróbujemy otworzyć ją sobie jeszcze raz. Tak jak widzicie, musiałem zrobić lekkie cięcie, ale dostaliśmy tego kałaszka do ekwipunku, więc tak jak mówiłem, lecimy sobie jeszcze raz ze skrzyneczką Revolution i miejmy nadzieję, że teraz też wyleci nam kałaszek. To bylibyśmy już naprawdę na fajnym proficie, około 150 zł. I uwaga, czy będzie teraz kałaszek? No niestety teraz troszkę zabraknie, ale przejdziemy sobie do kontraktów i zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś fajnego zrobić.
Na sam początek zrobiłbym kontrakty z tych tańszych skinów. Powrzucamy je sobie wszystkie. Mamy w kontrakcie 10 zł, klikamy stwórz kontrakt i dostajemy skina za 17 zł, taką P250 Nevermore w Factory New StatTraku. Naprawdę bardzo ładny skin. I myślę, że polecimy sobie z jeszcze jednym kontraktem. Dodamy sobie jeszcze tego Famasa, tego skinka. Mamy w kontrakcie 27 zł. Klikamy i dostajemy AWP Phobos za 44 zł, czyli naprawdę fajny proficik. Myślę, że możemy jeszcze przejść do skrzyneczki Hell. Ona naprawdę często daje fajny proficik. Zobaczymy, co tym razem nam poleci. Miejmy nadzieję, że wyleci nam koska. Choć nie ukrywajmy, że na pewno nie są na nią jakieś duże szanse, bo jest 1/100%. Ale dostajemy takie skiny, które z pewnością zwracają nam skrzyneczkę. Dostaliśmy Skara za 20 zł. Tutaj mamy drugiego Skara za 20 zł, więc skrzyneczka jest już zwrócona. I dodatkowo dostajemy takiego Uspa Cyrex i kolejnego Skara. Czyli wychodzimy na fajny proficik, więc polecimy sobie jeszcze raz. I uwaga, co tym razem wypadnie. Dostajemy takiego Uspa. No i resztę gloczków, więc z pewnością weźmiemy to sobie na kontrakcik i zobaczymy, co tam uda się z tego zdziałać. Stwórz kontrakt. Dodajemy sobie te skiny po kolei. I jeszcze możemy dorzucić tą petkę. I myślę, że zostawimy sobie na tyle. 50 zł w kontrakcie, klikamy stwórz kontrakt. I dostajemy takiego SG553 za 60 zł, więc wydaje mi się, że jak najbardziej ok. Myślę, że to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, a ja przypnę Tobie serduszko. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć.